Użyj pomidora na suche pięty i na ostrogę piętową. Pomoże on rozbić twarde złogi i wesprze naturalną regenerację stóp. Przekrój pomidora na pół i połóż na patelnię. Podsmażaj chwilę, aż będzie ciepły. Następnie rozprowadź go na suchych piętach. Masuj je przez pięć minut. Pomidor stosowany na pięty oraz ostrogi piętowe przynosi ulgę i zmiękcza skórę. Aby uzyskać jeszcze lepszy efekt, zetrzyj pomidora na tarce. Sok z pomidora jest bogaty w witaminy A i C, które mogą pomóc w regeneracji skóry. Dodaj do niego jedną łyżkę pasty do zębów. Zetrzyj na tarce połowę limonki i dodaj ją do mieszanki. Kwas cytrynowy i inne naturalne kwasy w limonce mają łagodne działanie złuszczające, co pomaga usuwać zrogowaciały naskórek. Powstałą maseczkę nałóż na stopy. Ten prosty trik sprawi, że twoje stopy będą wyjątkowo miękkie. Dzięki temu możesz zmniejszyć dyskomfort i napięcie w stopach, które pojawia się przy ostrogach piętowych.